Ocean Atlantycki podzielił nauki, kolejny felieton z cyklu właśnie różnicy pomiędzy nauką polską a nauką amerykańską. Po moim wywiadzie dla portalu W Polityce z dnia 22 września bieżącego roku otrzymałem kilkanaście komentarzy. Szczególnie jeden z nich jest na tyle reprezentatywny, że wart jest odpowiedzi. Cytuję. Proszę Państwa, tutaj pokażę, jak to wygląda. Panie Gajewski, karty na stół. Chełpi się pan znajomością konstrukcji lotniczych, chociaż nie można znaleźć ani jednej pana publikacji naukowej dotyczącej lotnictwa na portalach naukowych. Pana kolega, pan dr Jan Błaszczyk, naukowiec z ponad 45-letnim stażem na dawnym Wydziale Uzbrojenia i Lotnictwa na Wojskowej Akademii Technicznej, na zeszłorocznej konferencji smoleńskiej udowodnił obliczeniowo, że w zderzeniu skrzydło-brzoza skrzydło ulega złamaniu. Pan doktor Błaszczyk wszystkie karty wyłożył na stół, wszystkie algorytmy wysłał do organizatorów konferencji. To było rok temu i do tej pory nikt nie obalił jego obliczeń, mimo że w przeciwieństwie do laika lotniczego, doktora Biniendy, który pracuje na Wydziale Inżynierii Lądowej, nie ukrywał się za jakimiś animacjami, wszystkie obliczenia udostępnił. Czy czuje się pan na siłach, aby obalić obliczenia człowieka, który niewątpliwie jest właściwym człowiekiem na właściwym miejscu, ekspertem lotniczym? Czekam na pana odpowiedź. Teraz jest już pora, aby odkrywać karty, a nie lać wodę. Koniec cytatu. Skoro czytelnik w Polityce o pseudonimie Mix zadał sobie trud, aby mój wywiad przeczytać, wypada mi pochwalić go za trud i czas włożony w czytanie moich wypowiedzi. Samo czytanie nie oznacza jednak, by cokolwiek z tego tekstu zrozumiał. Dlatego w dużym skrócie powtórzę to, co powiedziałem w moim wywiadzie. Każdy samolot został zbudowany w oparciu o prawa fizyki, znajomość wytrzymałości materiałów, mechaniki, elektroniki i wielu innych dyscyplin o charakterze technicznym. Dlatego też wszelka analiza wypadku powinna opierać się o te same dyscypliny, co przy projektowaniu samolotu. Wytrzymałości skrzydła nie przegłosuje się w Sejmie ani żadnym sondażem opinii publicznej, a tylko i wyłącznie obliczy się za pomocą sprawdzonych obliczeń inżynierskich.
Dlatego też wszelka działalność prasy, radia, a już szczególnie telewizji, mająca na celu zrobienie sensacji za pomocą sondaży czy też przecieków z prokuratury, daje tym mediom ocenę niedostateczną. Drogi czytelniku, kiedy wsiadasz do samolotu, pamiętaj o tym, że to inżynierowie projektowali tę maszynę i to właśnie oni posiadają największą wiedzę, a nie redaktor czy też astronom wierzący w nawet najbardziej pancerne brzozy. Przechodzę teraz do mojej odpowiedzi. Cytuję. Panie Gajewski, karty na stół. Proszę bardzo, tu mam karty, to są moje karty na stół. Cytuję. Chełpi się pan znajomością konstrukcji lotniczych, chociaż nie można znaleźć ani jednej pana publikacji naukowej dotyczącej lotnictwa na portalach naukowych. Wyjaśniam, że nie chełpię się znajomością konstrukcji lotniczych, bo po prostu je znam. Podobnie jak tysiące ludzi związanych z przemysłem lotniczym, o których też nie ma ani słowa na portalach naukowych. Cytuję. Pana kolega, pan dr Jan Błaszczyk, naukowiec z ponad 45-letnim stażem na dawnym Wydziale Uzbrojenia i Lotnictwa Wojskowej Akademii Technicznej, na zeszłorocznej konferencji smoleńskiej udowodnił obliczeniowo, że w zderzeniu skrzydło brzoza skrzydło ulega złamaniu. Odpowiedź. Wypada tylko pogratulować panu Błaszczykowi, że jego obliczenia obalają naukę na światowym poziomie. Liczę na to, że przyszłe samoloty zamiast z metalu będziemy budować z brzozowych desek. Cytuję. Pan doktor Błaszczyk wszystkie karty wyłożył na stół, wszystkie algorytmy wysłał do organizatorów konferencji. Odpowiedź. Jesteśmy szczerze wdzięczni za nadesłane algorytmy, które przesłaliśmy do miejscowego tartaku w celu zapewnienia obróbki drewna o jak najwyższej jakości. Odnośnie profesora Biniendy z przykrością informuję, że szukaliśmy jakichś animacji, za którymi miałby się ukrywać. Co wiemy do dzisiaj, animacje zrobione przez profesora Biniendę są jak najbardziej znane w świecie naukowym. Ale szukaliśmy jakichś animacji, o których pan wspomina. Tutaj właśnie mamy jakieś animacje, o których pan wspomina. I jak się okazało, był to po prostu fałszywy trop. Cytuję. Czy czuje się pan na siłach, aby obalić obliczenia człowieka, który niewątpliwie jest właściwym człowiekiem na właściwym miejscu, ekspertem lotniczym? Z prawdziwą przyjemnością informuję, że nie czuję się na siłach, by obalić obliczenia człowieka, który niewątpliwie jest właściwym człowiekiem na właściwym miejscu. Nie znam się na drewnie i nie zamierzam się w tej dziedzinie specjalizować. Cytuję. Czekam na pana odpowiedź, teraz jest już pora, aby odkrywać karty, a nie lać wodę.
Więc przerywam teraz na chwilę moją wypowiedź, żeby pokazać moje karty. Proszę, tu jest karta numer 1, tu jest karta numer 2, tu jest karta numer 3, a tu jest karta numer 4. To są moje odkryte karty. Aha, jeszcze o laniu wody. Proszę sobie zanotować, że w klimacie kanadyjskim lanie wody o tej porze jest stosowane w przygotowaniu lodowisk dla dzieci. W związku z tym mogę tylko lepić bałwana, ale zgodnie z pańskimi insynuacjami nie mogę być lepszy od specjalistów z Polski, nawet tych z WAT-u. Tak więc lepienie bałwanów zostawiam dla pańskiej przyjemności. Dziękuję za uwagę.